O zbawcza hostio, godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi nęka wiernych Ci, daj siłę, pomoc, ześlij nam, jednemu w Trójcy, Władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas, niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen.
Akt zawierzenia Matce Bożej Tuchowskiej wspólnot dla intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa, Króla Królów i Pana Panów. Najukochańsza nasza Matko i Królowo, stoją dziś przed Tobą członkowie parafialnych wspólnot dla intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa z różnych diecezji Polski, by Ci powiedzieć: jesteśmy, pamiętamy i czuwamy. Jesteśmy, by lepiej poznać i uwielbiać Twego Syna w tajemnicy Jego serca. Tu, w tym świętym miejscu, uczestniczymy w ogólnopolskim spotkaniu modlitewnym z okazji tego święta. Pamiętamy, że Ty jesteś pośredniczką łask i nikomu nie odmawiasz pomocy, jeśli Cię z ufnością prosi. Przychodzimy więc, by prosić Cię o dar intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa i Jego królowanie w każdym sercu, w każdej rodzinie i całej naszej Ojczyźnie. Czuwamy, by nie obrażać boskiego serca Jezusa i nie ranić Twego niepokalanego serca żadnym grzechem. Pragniemy wynagradzać za każdy grzech, który obraża Boga i rani Twoje niepokalane serce. Pragniemy pocieszać Cię i pod Twoim berłem zwyciężać wszelkie zło. Maryjo, Królowo nasza, Tobie zawierzamy nas samych, nasze rodziny, naszą Ojczyznę, nasze posługiwanie, a przede wszystkim wielkie dzieło intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa w Polsce.
Niech przyczynia się do budowania w świecie cywilizacji miłości i prawdy, wprowadzając Królestwo Boże w sercach ludzkich i w różnych wymiarach życia społecznego, przede wszystkim w kulturze, nauce, prawodawstwie, ekonomii, polityce. Prowadź nas wedle woli Bożej, przyjmij nasze zaangażowanie i miłość. Oddajemy Ci, Matko, nasze troski i radości. Bądź nam Matką, o łaskawa i litościwa Pani i Królowo. Amen. Najświętsze Serce Jezusa,
Zmiłuj się nad nami.
Bolesne i niepokalane Serce Maryi,
Módl się za nami.
Matko Boża Tuchowska,
Módl się za nami.